This whole situation is breaking my heart.
Jestem załamana, serce pęka.
Can you believe this is what goes on when we carry on with our lives, you know?
To są skutki naszego postępowania.
Tonąc w plastiku. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej trzydzieści tylko w Canal Plus.
A to co?
A to niespodzianka dla abonentów platformy Canal Plus.
Z okazji dwudziestych piątych urodzin Canal Plus masa niespodzianek dla naszych klientów. Świętujmy razem. Więcej na canal plus kropka p l.
Co musisz wiedzieć o koronawirusie? Nowy koronawirus powoduje gorączkę, kaszel, duszności, bóle mięśni i zmęczenie. Przenosi się drogą kropelkową, a więc podczas kaszlu, kichania czy mówienia. Jak zapobiegać zakażeniu? Często myj ręce, używając mydła i wody. Kiedy kaszlesz lub kichasz, zakrywaj usta i nos. Zachowaj co najmniej jeden metr odległości od osób, które kaszlą i kichają. Jeśli wracasz z regionu, gdzie występuje koronawirus i masz objawy choroby lub miałeś kontakt z osobą zakażoną, powiadom o tym telefonicznie stację sanitarno-epidemiologiczną lub zgłoś się do oddziału obserwacyjno-zakaźnego. Dowiedz się więcej na w w w kropka gov kropka p l ukośnik koronawirus.
Koronawirusa zwierzęta, tak jak państwo słyszeli. To jest bardzo...
Czemu ty mi nie mówisz, że ja...
Jezu, zapomniałam, że ma...
Człowiek wieszak na ręcznik. Koronawirusa zwierzęta, proszę bardzo.
Tak jest, proszę państwa, to jest bardzo ważny temat.
Jeszcze nikt nie zjeżdża w Zieleńcu. Tutaj do osiemdziesięciu centymetrów stopni. Temperatura teraz zero stopni, przepraszam, osiemdziesiąt centymetrów śniegu. Temperatura aktualna zero stopni i to się nie zmieni.
Ciekawe są te spostrzeżenia takie o zmianie diety u nas w Polsce. Jest to znacznie opóźnione. Ja jako dietetyk wiem, że fala kulminacyjna przyjdzie, jak będzie troszkę cieplej, bo zaczniemy wyciągać ubrania z szafy.
Kolejne informacje od Joanny Dunikowskiej-Paś o godzinie ósmej trzydzieści.
Już teraz zapraszam i dziękuję.
Jasiu, bardzo ci dziękuję, do zobaczenia. Ode mnie kilka słów, proszę Państwa, o pogodzie. To chłodna sobota, ale spokojnie, w poniedziałek zdecydowanie będzie cieplej.
Spojrzenie na Europę, nie tylko. Nałożenie Europy na globus, na to, jak wyglądamy globalnie pod względem koronawirusa. To wszystko zapewnia Państwu redakcja zagraniczna T V P Info w osobie Marcina Czapskiego w tej chwili. Marcin, witam Cię.
Witam. To tak się dowiedziałem, że nakładamy Europę na globus teraz, ale dobrze.
No dobrze, no to na, nakładamy na mapę świata Europę.
No, względem...
wiesz, w szóstym dniu to już można złapać słowotok.
Tak, oczywiście. No to teraz ja trochę na chwilę cię wyręczę.
Wyobraź sobie, że to dziecko staje, robi to tak, jak Pan Bóg przykazał. Nikt by tego nie chciał oglądać.
No i będzie jeszcze jedna próba.
Wredna siostra ją nazywa.
Patrz, o.
Prosi ją, spróbuj jeszcze raz.
I patrzcie.
Ale i, i, i o to chodzi. Ta ręka jeszcze, która w powietrzu próbuje wygenerować jakieś diabelskie moce napędzające to hula hop, żeby one tam właśnie przyszły.
Ale wiesz, hula hop leży na ziemi, a tu są jeszcze te ruchy bioder, prawda?
Coś tam nie zagrało.
Poczekaj, ja odbiorę i powiem.
Cicho.
Co tu się dzieje?
Cicho.
Marzena jest teraz zajęta, prowadzi program. Przepraszam bardzo, zadzwoni później.
Ale wstyd.
Taki wstyd, samo życie, no co?
Teraz już sobotni przegląd list przebojów i Marek Niedźwiecki. Sobo... Sierocki, przepraszam.
Ja zamykam oczy, wy patrzycie, że ja zamknięte mam oczy i zaczynam od dziesięciu w dół, możecie liczyć w miarę szybko, ale nie za szybko.
Tak. Tak. Od dziesięciu liczę w dół. Tak, proszę bardzo. Dobra.
Trzy, cztery.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Już. Nie powiedzieliście, że nie, nie tą kostkę złapałem.
Słuchaj, może ci z kartami będzie lepiej szło.
Tak.
Atakuje Romain Bardet.
No, poetap, poetap rusza Romain Bardet.
Myślałem, że powiedziałeś poeta.
Poeta.
<laughs> Poeta, tak się zdziwiłem. Elliot Bardet, poeta. No ale...
Poetap.
Mo, może, może ten atak będzie jak poezja, zobaczymy.
tak. No, no tak.
Robaczki ze zaginionej dżungli. Tylko w Canal Plus.
Jestem załamana, serce pęka. To są skutki naszego postępowania.
Tonąc w plastiku. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Tylko w Canal Plus. Hity miesiąca w Canal Plus V O D.
To wszystko i dużo więcej w Canal Plus V O D po podłączeniu dekodera do internetu.
Karolina Skrzyńska, witam serdecznie i zapraszam na wtorkowe wydanie magazynu Nie Przegap. Najpierw zaproponuję poruszający film z Penelope Cruz i Javierem Bardemem, serię dokumentalną o sztuce undergroundowej i komediowy serial z Kirsten Dunst. Dla siebie znajdą też coś fani mocnych thrillerów i produkcji przenoszących do świata fauny. Dziś zaproszę też na premierowy odcinek programu muzycznego Gabi Drzewieckiej. Javier Bardem i Penelope Cruz to jedna z bardziej intrygujących par Hollywood. Ich niesamowita chemia nie tylko ciekawi w życiu prywatnym, widać to też na srebrnym ekranie. Możecie się o tym przekonać już dzisiaj wieczorem w poruszającym dramacie Asghara Farhadiego. Opowiada on o kobiecie, która po latach wraca w swoje rodzinne strony. Tam czeka ją trudna podróż przez wspomnienia.